W dzisiejszym odcinku zajmiemy się fasolkami, czyli po prostu Fall Guysami. Spójrzmy na najnowsze zadania. Gdzie spadamy? Fall Guys. Albo po prostu gdzie polujemy? Cel dodatkowy. Mamy 3 etapy. Za wykonanie wszystkich etapów, czyli 6 zadań, otrzymujemy 3 nagrody. A oto zadania. Gdzie falujemy? Juhu! Rozpocznij wyzwanie Fall Guys przy posągach fasolek. Juhu! Bieg. Pup! Wspinaj się. Uuu. Nurkuj. Boing! Odbij. Łupu! Emotka. Juhu! Meta. Wszystkie dźwięki przeze mnie wydawane są jedynie prawdopodobne. Proszę się nimi nie sugerować. Spójrzmy teraz, jak prezentują się nagrody już po ich odebraniu. Najpierw sprawdźmy może plecak. Seria Legend Gamingu. Różowy pluszak. Maleńki fasolek. Nie możemy tutaj zmienić jego wersji kolorystycznej. Jest dostępny tylko różowiutki tutaj. Jak w sumie sama nazwa wskazuje. Naprawdę uroczy plecak. A wy co myślicie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Mamy jeszcze muzykę nową.
Była to piosenka Everybody Falls Chill Mix. W pełnej okazałości mogliście usłyszeć, jak się prezentuje, ale to nie koniec. Mamy jeszcze nowy sztandar. Tak się prezentuje. Możemy oczywiście zmienić kolor, jaki nam się podoba.